Witamy Was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta na modach z Ver0nii. Słuchajcie mnie uważnie.
Ejo.
Tak, hejo. To jest miejsce tutaj, w którym będziemy mieli naszą bazę. Dokładnie tu, gdzie stoimy, wyrównamy troszeczkę ten teren. I tak, na dzisiejszy odcinek sprawdzić, co jest w tamtej wiosce, sprawdzić, co jest w tym drzewie i sprawdzić moją teorię z tym, że ten, ta zapalniczka odpala ten portal, od której zaczniemy.
Możemy od portalu, bo jest najbliżej.
Zaczniemy od portalu. Idziemy do portalu w takim razie.
Sorry.
Jak widzicie, zmieniłem trochę shadery sobie.
Jestem chora. Mm.
Działa.
Chodzę.
Czemu wchodzisz?
O, o. Wow.
Mieliśmy tylko sprawdzić, czy działa. Wracamy, wracamy.
Ale ładnie jest.
No. <clears throat> Jak widzicie, portal działa. Fajnie, mamy działający portal. Będziemy na pewno zwiedzać ten portal.
W ogóle to ja będę musiała ustawić tutaj ten punkt, że będziemy chcieli mieć tutaj domek.
Tak, ale to ustawimy sobie na spokojnie. Więc tak. Tutaj domek. Więc sobie postawię tutaj łóżko.
Szef? Szef białych winogron, fajne.
Dobra. Chodź, idziemy dalej, kobieto, teraz.
Gdzie stawia, postawiłeś łóżko tu?
Tutaj na razie.
Dobrze.
Chodź. Idziemy teraz zobaczyć drzewko.
No tak, bo chciałam zobaczyć, czy jakie on ogólnie jest. A, to!
Tak, to duże drzewko. No bo...
A ja myślałam, że tamto. Ale później zobaczę, jakie to są drzewka sadzonki.
Dobrze.
Ale one są wielkie, więc chyba nie będę sobie.
Więc sprawdźmy sobie to drzewko, bo ono wygląda na interesujące. O.
Dębowe drewno ładne.
Okej, można wejść do środka.
No, słyszałam.
Jest tutaj dużo pszczółek. Nie uderz żadnej, bo nas zjedzą fest.
O Boże.
Jejku, ile to jest pszczółek różnych. Dobra, czy to jest pszczółko, pszcz, pszczółkowe drzewo? Dobra.
Gdzie jesteś?
Na górę poszedłem, a teraz schodzę na dół, żeby zobaczyć, co tu jeszcze jest. Co, wykopujemy się stąd? Dobra. Tutaj mamy wyjście.
A czyli nic tu nie ma?
Nie, tutaj są tylko pszczółki. Nie, dobra.
Ale ładnie.
A, chcesz jeszcze to drzewo sprawdzić? Dobrze, to sprawdzamy.
Dark.
Jakie dają drzewko? Mm.
No drzewo nam się na pewno różnego rodzaju przydadzą do budowy bazy. Tak?
Mhm.
No.
O, no to są mega ładne nawet bym powiedziała. Jeszcze z takim, z takim brzozowym. No. To może być akurat fajne połączenie.
Dobra, chodź, wyruszajmy więc.
Dobrze. To tylko trochę potem. Ale jest dużo.
Do tej wioski teraz idziemy jak coś.
<coughs> Dobrze.
To jest w ogóle dużo mega ładnych drzewek. Tutaj mamy magicz-, ma-, magiczne drewno.
No właśnie.
Ono nam się na pewno przyda.
Gdzie ty jesteś? Do tej wioski znaczy jakiej?
Do tej takiej w...
A, tej wioski.
No. Dobra.
Dobrze.
Wykopiesz mi tylko to drzewo, tak żeby sadzonki z niego wypadały? Bo już mi się siekiera skończyła. A chyba nie mam żadnej innej.
<coughs> A co się podoba?
A nie, dobra, mam siekierę jednak.
Sadzonki chcesz same?
Tak.
To tylko liście.
Tak?
Liście, jakbyś łapką zbierał, to ci spadnie jakaś.
Dobra, chyba mam sadzonkę.
Pokaż.
Tak, mam sadzonkę.
O, ja też mam trochę.
No i dobra. To mi wyrzuć i chodź, idziemy dalej. Bo to drewno się potem przyda.
Wiem, bo ty lubisz często z nich coś robić.
Tak. Zobaczmy więc, co to jest za miejsce.
Not a lot of pretty ladies around.
Pewnie będzie trzeba pływać.
Okej.
Tak?
Patrz, windę mają.
Gdzie ty jesteś?
No chodź.
Widzisz mnie?
No tak, za tobą, w lewo. Przez wodę przepłynąłem.
A.
I wonder if she heard me say that.
Już płynę.
I should probably wash up before heading home.
Chodź, tu mają windę, patrz.
Okej.
I can't imagine eating one of those things.
Opa, no. Ale czad.
No, mega fajne. O, żelazne narzędzia.
Kamień.
Not a lot of pretty ladies around.
Co to jest? Długi miecz plagi.
Not a lot of pretty ladies around here.
O.
Okej. To jest coś.
Wezmę sobie spodnie nieenchantowane.
Tu są mega fajne rzeczy.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Tu coś mamy?
I should probably
Znaczy tutaj to tak...
O, sadzonki. O, coś epickiego mam.
No. Tak?
E, runic table.
Okej. Runiczny stół się przyda.
Tablet. Tablet.
Dobra.
Dobra. Okej.
<coughs> To nie tylko ja tu jestem chora, bo tutaj też ktoś kaszle.
Okay. Tutaj masz ten. Yy, patrzyłaś obydwie te skrzynki?
Tak?
Okej. Co tutaj jeszcze jest ciekawego?
Mm.
Wędka.
Wow.
Eating one of those.
O, to się przyda. Ryba tropikalna zjem.
Kolejna wędka.
Wędkę jedną wezmę.
Okej, drewno. Akurat i jakaś złota. Okej, patyki. Drewno. Akurat będziemy budować bazę, to dużo drewna nam się przyda.
O!
Probably wash up before heading home.
Mączki kostne mi się tu też przyda.
So I said, where's the money in that? Imagine eating one of those.
No to ogólnie mamy bardzo dużo drewna z tego co widzę.
Patrz to!
Co? Co mi rzuciłaś?
I should probably wash.
Okej, też dostałaś mega miecz dowalony.
So I said, where's the...
No.
Ja ci wyrzucę, jaki ja dostałem wcześniej.
Co to jest?
Taki o.
Ty Wziąłeś to?
Tu.
I can't eating one.
Tu rzuciłem.
O. O!
No, fajny też, co nie?
Imagine eating one of those.
Ale masz mocniejszy, bo ma dziewięć.
No tak. Dobra.
No, dowalone to są rzeczy.
No, mega mocne są rzeczy tutaj, fajnie.
Dobra, czyli drewienko bierzemy, bo nam jest potrzebne.
Tak. No.
Każde drewienko.
Tak, ogólnie chyba będziemy musieli wrócić tu jeszcze na drugi raz. Bo tu jest tyle rzeczy. Okej, to się przyda, to się mniej przyda.
Mm. Dobra, muszę sobie pochować rzeczy do tego.
That's one ugly outfit.
Do plecaczków, bo mi się już nie mieszczą.
No, mi też się już powoli w plecakach rzeczy nie mieszczą.
Znaczy mi się nie, znaczy mnie jeszcze się mieści, ale ja nie mam miejsca już w ekwipunku ogólnie, nie?
Aha, no mi się w plecakach już nie mieszczą rzeczy.
Bo dużo mam tutaj tych, tych, tych drzew.
No tutaj ogólnie jest jeszcze jeden ten. Taki domek.
Poczekaj chwilkę na mnie.
Dobrze, czekam na ciebie.
She heard me say that.
Zjem sobie.
What day is today?
No i może zrobię porządek. Co do wywalenia, to do wywalenia.
O. Dobra, tutaj jest, okej, ty jesteś tutaj.
What day is
Dobra, to ja patyków już nie potrzebuję w takim bądź razie. Chociaż czekaj, może zrobię jeszcze przy okazji te pochodnie.
Pretty ladies around here.
Chcesz pochodnie?
Pochodnie?
No. Bo mi zostały sześć.
No to możesz mi dać.
Za tobą są.
To daj mi pochodnie.
That's one ugly outfit.
<clears throat> Nie no, ale szczerze, no jestem w szoku, że jest tutaj tyle jest y, fajnych rzeczy, no.
No tak. Mocne rzeczy tu mają.
Probably wash. Where's the money in that?
Czekam na ciebie i będę wychodzić.
If she heard me say that.
Dobra. No to nie, możesz tam wejść, bo tam są tylko skrzynki.
I should probably wash up.
A byłeś już tu?
Tak, ja czekałem na ciebie, tam jest tylko te.
That's one ugly outfit.
Dobra, to tu się wezmę. Sadzonki nie potrzebuję akurat.
No.
To sobie wezmę, bo ja myślałam, że nie byłeś tu.
Not a lot of pretty So I said, where's the money in that?
Nie no, byłem tam.
To, to wezmę, to wezmę.
So I said, where's the money in that?
To też wezmę.
Co tutaj jeszcze mogę schować? Drewno.
To wezmę.
I can't imagine eating one of those things.
Dobra, to wywalę i to wrzucę w zamian. Akwamarina jakaś.
I can't imagine eating one of those things.
To jest kamienny pilot tego. Dużo.
I wonder if she heard me say that.
No.
O, emeraldy.
Not a lot of pretty ladies around here.
Dobra. Okej, chyba wszystko już mam w miarę ogarnięte.
I should probably wash up before.
Śmieci za bardzo tutaj nie ten.
<coughs> A e, takie pytanie, podchodzisz, a
Co?
That's one ugly outfit.
zbierasz y, ten, ten? Jabłuszka? Nie.
Tak, e, ogólnie tak. Chodź się prze, no, po, prze, położyć tutaj spać.
Gdzie?
Tu, no na te, na te dwa łóżka, no.
I said, where's the money in that? That's one ugly outfit.
Widzowie, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem oczywiście.
I said, where's the money in that? I should probably wash up home.
No, a my idziemy dalej. Dobra, chodź. Dalej będziemy zwiedzać tą wioskę. Chodź tutaj w dół teraz.
Heard me say that. I wonder if she heard me say that.
Musisz naokoło. O, tu no.
What day is today?
Tutaj w ogóle coś jeszcze jest. Akwarium.
I wonder if she heard me say that.
Gdzie?
Wow.
I should probably wash up.
Tutaj zeskoczyłaś w dół już?
A, tu nie.
No to tutaj po lewej stronie jest akwarium.
<coughs> Tu?
No tu.
Probably wash up before heading home. Not a lot of pretty ladies around here.
No tak wpisało tutaj.
That's one ugly outfit.
Tutaj jest jakaś drabinka w górę.
Wolum. No tak, to akurat byłam.
A tu my zeskoczyliśmy. To w dół, w dół, w dół.
That's one ugly outfit.
Dobra. Chodź, idziemy dalej. Ja chciałem przyjść tutaj. Nie no, ale mega jest ta struktura, naprawdę, bardzo mi się podoba.
No.
Okej, tutaj będą jakieś dobre rzeczy.
To ja ci dam czegoś tu.
That's one ugly outfit.
Żelazo będzie można tu wykopać ogólnie.
Not a lot of pretty ladies. Not a lot of pretty ladies around here.
No zaraz wykopię.
No, ziemniaki nie potrzebuję. Blok miedzi, złoże węgla na pewno.
So I said, where's the money in that?
Złoto się przyda.
<clears throat> Tu emerald jest, ale nie mogę go wykopać. Tu jest winda. Tu jest kowadło. Czy my coś jeszcze tutaj mamy?
Tam jeszcze do góry można iść.
O, jeszcze do góry.
I tutaj w bok?
Tutaj w bok nie można iść.
Nie, to my byliśmy tam chyba.
Ale tutaj do góry też nie można iść. Ale można tu w dół zejść, patrz. Tu jest ta winda.
Co?
That's one
A, ty wróciłeś tam.
Where's the money in that?
Tak.
I co?
Not a lot of pretty ladies around.
No i jest tu skrzynka.
Tak?
Tak.
So I said, where's the money in that?
To, tu, to jest ta. Gdzie?
No tam, po lewej stronie. No poszukaj trochę.
O, tu.
What day is today?
Dobra. Idziemy dalej. Zobaczyć, co tu jeszcze jest ciekawego.
A co tam idziesz?
Tutaj płynę jak coś dalej.
Widzę.
Płyniesz za mną?
Tak. Ból, ból to ne. <coughs> Nawet faktycznie zaraz zrobię ból, ból to ne.
Dobra. Więc tak, widzowie, teraz tutaj to idziemy sobie...
Coś dużo, naprawdę duże ten.
O. Tak, to jest...
Uważaj zombie spod spodu.
Dobrze.
Where's the money in that?
Pretty ladies around.
Złote strzały.
I can't imagine.
A nie, to ja mam strzała.
Not a lot of pretty ladies.
I wonder if she heard me say that.
Jak chcę wywalić, to mogę wywalić. A tu coś się pali? Nie, po prostu się to tak...
I can't imagine eating one of Not a lot of pretty ladies around.
I should probably wash up before heading home. That's one ugly outfit.
Okej.
A, poszedłem do środka.
That's one ugly outfit.
Money in that?
Do you need some?
Co? Nie no, przeszedłem się dookoła tutaj. Masz w ogóle...
Aha.
Ugly outfit.
I should probably wash up before heading home.
Okej. Tutaj mamy skrzynki.
What day is today?
Nie mogę wchodzić. O.
I wonder if she heard me say that. I should probably wash up before heading home.
I... O, whisky. Wódka.
Not a lot of pretty ladies around here.
Whisky.
So I said, where's the money in that?
Dobra, tutaj.
I can't.
Tutaj nic za bardzo nie ma. Są skrzaty jakieś w ogóle.
A co tam miałeś? Jeszcze coś fajnego?
No tam... Czy coś fajnego? Chyba nie aż tak. Dobra, ale ja już poszedłem na górę sobie teraz.
Chyba jest krzatów to. Do góry schodami, nie?
Tak.
Pretty ladies around here.
Ona sobie zjem trochę.
Dobra, to jest skóra.
I should probably wash up before heading home.
Fajno.
To teraz by mi się przydał kolejny ten.
Plecak.
No.
So I said, where's the
Chodź tutaj. Tam y, po drugiej stronie była skrzynka ze skórą.
Tu?
Nie tu, za mną. Tam jak weszłaś po schodach. Tutaj weszłaś po schodach. No gdzie ty jesteś?
No tu weszłam, no.
No i tutaj od razu jest skrzynka.
I should probably wash up before
Tak.
A, faktycznie.
No i weź skórę z niej tylko.
I jak się robi?
No możesz mi wyrzucić tą skórę.
I should probably wash up before heading home.
I zrobię w sumie w takim razie plecaki.
<clears throat>
Tylko tak, nici.
I can't imagine.
I tu nie ma craftingu, ale ja już zaraz stawiam craftinga.
No, tyle mamy rzeczy.
I wonder if she heard me say that.
No.
I szybkość przez minutę. Whisky.
I should probably wash up before heading home.
Pośpiech dwa przez minutę, ale zatrucie trzydzieści sekund i wódka
Dobra.
What day is it?
absorpcja przez jeden, ale słabość dwa. Hmm.
I wonder if she heard me say that.
Wow.
Dobra, y, potrzymaj mi na chwilę to. I to masz.
Czekaj, nie mogę wziąć, bo mam ten.
One ugly outfit.
O, no mam.
Not a lot of pretty ladies around here.
Dobra. Masz tutaj żelazny plecak i rzuć mi ten plecak, który masz w ręce.
Me say that.
E.
No.
No.
Żwawo.
Czekaj. O.
Dobra.
Wow.
That's one ugly outfit.
Dobra.
I can't imagine eating one of those things.
<coughs> Super.
Okej. Dobra.
So I said, where's the money?
To co, idziemy dalej lutować?
No.
I pod koniec tego odcinka zaczniemy budowę domku już powoli.
No.
I can't imagine eating.
Teraz akurat mamy fajnie, bo mamy dużo y, rzeczy do
Tutaj mamy złoto. Żelazo.
Imagine eating one of those.
budowy.
Ja w ogóle zobaczę sobie, co tutaj... O!
O, żelazny kilo.
Expik.
Przyda mi się.
Masz? Dobrze.
No, bo ogólnie zdobyłam przez to.
I should probably wash up before heading home.
Oj. Co tu jeszcze jest? O.
What day is it?
O, tu jest.
To jest pełna zbroja.
What day is today?
To co wkładałem, bo nie potrzebuję takiej kamienny kilo, też potrzebuję.
So I said, money in that?
A po co to?
Zbroja.
Aha.
Dobra, teraz w dół.
I said, where's the money in that?
Dobra, tu.
To jest winda jak coś.
<clears throat> Ale to po prostu dają magmę na to.
No tak, bo ona ściąga w dół.
Aha.
What day is today?
Nie widziałam.
O, książki się przydadzą.
That's one ugly outfit.
I...
W sumie.
A ty gdzie jesteś? A, tam.
Po drugiej stronie.
<clears throat>
I teraz idę na górę tutaj.
O, emeraldy.
Po schodkach. No. Myślę, że na razie dość sporo zlutowaliśmy.
I do góry. Ale fajne schody.
No, mega ładne są.
Ładnie ktoś zrobił.
<clears throat>
So I said, where's the money in that? What day is it?
No na pewno jeśli chodzi o jedzenie, to mamy go sporo.
No to akurat y, ten poszedłeś w lewo, w lewo poszedłeś.
Probably wash up before heading home.
Not a lot of pretty ladies around.
To jest, a jest skrzynka.
Co to jest?
I wonder if she heard me.
Coś wysuszone jakieś coś.
Co?
That's one ugly outfit.
Jakiś owoc ciekawy.
Sobie ziemniaki wezmę.
I should probably wash up before heading home.
W sumie rybki wezmę.
So I said,
Nie.
Tajemnicza potrawka.
I should probably wash up before heading home.
A co ty tam masz? Tu masz. Dobra, rybki wezmę to.
O.
Miód.
Wonder if she heard me say.
Imagine eating one of those.
Butelka miodu jest fajna. Poręczka też wezmę.
Not a lot of pretty ladies around.
Co ja tutaj mam coś, co mi się nie przyda? A dobra, zrobię tak.
I should probably wash up before heading home.
So I said, where's the money in that?
Dobra.
O, pieczony ziemniak.
Dobra. Idziemy dalej w takim razie.
I should probably wash up.
To będziemy musieli pod... O, tu jeszcze jest.
So I said,
A tutaj?
Where's the money in that?
O, mleko.
Tutaj jeszcze są jakieś rzeczy.
That's one ugly outfit.
I can't imagine eating one of those things.
Ty co?
I've got a few minutes if you need some.
That's one ugly outfit.
Okej, to jest jakiś magik.
Not a lot of pretty ladies around.
To co to?
That's one ugly outfit. What day is it?
Główka jakaś chyba. A tu jest wejście na górę jeszcze, czy coś? Nie. Tutaj po prostu jest tak dla
I can't,
Ciasteczka.
ozdoby.
I can't imagine eating one of those.
Eating one of those.
Tutaj o, na drugiej, na drugą stronę poszedłem.
I can't imagine.
Czekaj. Dobra.
So I said, where's the money in that?
No dobra.
So I said,
No dobra, myślę, że możemy wracać do miejsca, gdzie ten... Gdzie będziemy budować bazę. Co ty na to?
No właśnie, no, a co to?
Dobra, to ja już tam wracam. Powoli zacznę stawiać tam gdzieś nieopodal skrzynki. Co ty na to?
No dobra.
Co to w ogóle za drzewo? O.
Powiem tak. No, oni ewidentnie y, lubią sobie podpijać.
<laughs> Po czym to stwierdzasz?
Po tym, że jest strasznie tutaj dużo ciągników w ogóle.
O, to jest zejście na dół. Schodkami zszedłeś?
Nie.
A już wszędzie byłeś?
Na dół tylko zszedłem i już poszedłem do bazy.
A gdzie mamy bazę?
Do przyszłej bazy.
Muszę zobaczyć, gdzie jesteś. Bo ogólnie nie zaznaczyłam na mapie.
No przecież się odnajdziesz.
A, dobra, widzę cię. <clears throat>
Tam, gdzie łóżka sobie daliśmy.
No dobrze, ale no ja jestem... Mm, jakby to powiedzieć?
Jaka?
No tak trochę nieogarnięta w tych sprawach. Jezu, ale mi pokazuje takie ładne niebo.
Tak?
No. Tak.
Hmm.
Co, że... O! O! O, o święty Boże.
Coś ci mówiłem. Omijamy szkielety na razie.
Ale nie chodzi o szkielety, pająk.
A, dopiero pierwszego potwora zabiłaś.
No, pająka zabijam dopiero.
Jest dwudziesty, dwudziesty któryś dzień.
O Jezu! Karol, pomocy! Widziałeś to?
No zabiłem to.
To jest wilk.
Ravager. Tak się nazywało. Ale się rzuciło na ciebie.
No.
Co, idziemy spać?
Tak, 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 tak.
O!
Mówiłam.
Pierwszego moba. Jest który? dwudziesty szósty dzień, czyli dwudziestego piątego dnia zabiłaś pierwszego potwora. Bo dostałaś osiągnięcie łowca potworów, tak?
E.
Chcesz mi to powiedzieć?
O, jaki fajny ten, tak.
W ogóle jakiś ślimak wielki.
Um,
Co? A tu jest jakieś coś. Co to?
jakby to rzec? No to było kabum.
Okej. Dobra, myślę, że możemy na spokojnie sobie zacząć tutaj powoli wyrównywać teren. Ja gdzie mogę postawić skrzynki, tak żeby ci nie przeszkadzały? Tak żeby rzeczy tam do środka wrzucić.
Mm, wiesz co? <clears throat> Bo na razie będę robić ten. E, wydaje mi się, bo i tak łóżko będziemy musieli znieść, w najbezpieczniejszym miejscu na chwilę obecną, gdzie ja nie będę i tak tego ruszać.
Uważaj, Creeper do ciebie idzie.
<clears throat>
No, uważaj, Creeper do ciebie idzie. A ty...
Ale czemu on jest taki szybki?
Mnie się pytasz?
Przecież on się teleportował do mnie. Sam widziałeś.
No widziałem.
Gdzie jest mój ten grób?
Na górze musi być gdzieś.
Nie.
Co?
Nie ma.
No przecież jest. Kurna jak... No tu, na górze jest. Na, na tym dircie.
A.
Nie ma. Kurna, ale dupło w ogóle.
I to już drugi raz jak dupło.
No dobra. <laughs> Powalony creeper. Dobra, czyli ko- koło tego wybuchniętego postawić skrzynki, tak?
To jest taki... A, chciałam właśnie.
Mniej więcej.
Właśnie. Hmm. Ja się zastanawiam.
Czemu?
Gdzie to te skrzynki właśnie położyć.
Dobra, mamy sześć skrzynek jak coś. I położę je tutaj, o.
Dobra, to wyrzucę, tego nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję. To na razie też, tego też.
Dobra, czyli tak. Do drugiej skrzynki powrzucam, powrzucajmy jedzenie może. I wszystkie rzeczy z tym, z tym związane. Jakieś potionki, inne takie rzeczy, dobra?
No, no to mi... Jak powsadzasz po jednej rzeczy, to ja będę ogarnę już sobie.
Tak.
No. <clears throat>
Dobra. Jakieś relikty, inne takie tego typu rzeczy. To wrzucę tutaj. Na razie. Dobra, zobaczmy. Yy, ja to sobie poukładam. Czy nie będę teraz układał? Co to jest? Ach, to jest to, dobra.
To muszę teraz...
Dobra, ogólnie tak. Wszystko, co chcieliśmy, to zrobiliśmy. Chyba nie będziemy widzów zanudzać yy, wyrównywaniem terenu.
No.
No, ewentualnie jak zaczniemy budować bazę, to wtedy wrócimy do was widzowie, my sobie tutaj poukładamy w skrzynkach wszystko.
No tak.
Chodzi mi tak, że zakończymy powoli odcinek, więc możesz tu przyjść w sumie.
<clears throat>
Dobra.
No już, zaraz idę.
O, ja tutaj sobie nowy miecz. Idziesz? Chodź, to nie budujesz tam z tyłu.
No już chciałam trochę też to wyrównać ten teren, który jest, powiedzmy, ze Spartolion.
No.
Tylko jeszcze wyrzucę sobie rzeczy, no, idę.
Idziesz w dobrą stronę chociaż?
No.
Tak?
No.
No więc żegnajcie widzowie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście oglądając to. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem i co? Siemaneczko, cześć!
Pa!